W tym odcinku chciałbym pokazać z jednej strony zasadę działania aplikacji o nazwie Dyskusja. Jest to standardowa aplikacja, no, trochę może już leciwa, niewiele ona wnosi, natomiast jest świetnym przykładem na pokazanie po prostu niektórych rzeczy podczas kursów administracyjnych. Na mojej maszynie wirtualnej mamy między innymi zakładkę o nazwie Databases i tu jest taka baza danych, aplikacja IBM Domino o nazwie Dyskusja. Zanim jednak ją pokażę, najpierw kilka informacji dotyczących plików, które mogą pojawiać się w platformie IBM Notes Domino. Jednym z podstawowych tutaj plików jest baza danych z rozszerzeniem NSF. Przede wszystkim w jaki sposób ją podejrzeć. Klikam prawym klawiszem myszy między innymi na ikonie znajdującej się na obszarze roboczym. Pod prawym klawiszem myszy z menu podręcznego klikam Application, Properties, standardowe właściwości. Tych właściwości oczywiście jest sporo, ale to jest kwestia rzeczy administracyjnej. No i tu zwróćcie uwagę, że mamy po pierwsze tak, tytuł bazy danych, w tym momencie dla skrzynki pocztowej mamy miejsce, gdzie znajduje się baza danych, w tym przypadku jest to na serwerze LN01 Planeta i ścieżka do pliku aadmin.nsf. Może mało jest to ważne, natomiast tu taka ciekawostka, ja wprowadzam definicję bazy danych na szkoleniach administracyjnych i między innymi tutaj ta definicja jest zawarta w rozszerzeniu NSF. NSF wbrew pozorom nie jest to rozszerzenie typu Notes System File, tak jak niektórzy mi mówią, tylko jest to rozszerzenie o nazwie Note Storage Facility, czyli czytając od końca, łatwość przechowywania notatek, dokumentów, albowiem taka skrzynka pocztowa bądź jakakolwiek inna baza danych jest niczym innym, tylko workiem na różnego rodzaju dokumenty. Te różnego rodzaju dokumenty to jest między innymi szablon, będę mówił w następnych filmach, natomiast standardowo są to pliki z rozszerzeniem NSF. Przy okazji, jak już tu jestem, we właściwościach bazy danych mogę podejrzeć wielkość tego pliku. Zwróćcie uwagę, że standardowo, mimo tego, że nie ma żadnych w skrzynce pocztowej dokumentów, dokumentów 0, tak, mamy tutaj disk space 26 MB i to jest związane z tym, że w takiej skrzynce pocztowej znajduje się szablon, czyli znajdują się elementy projektowe bazy danych. Ja to za chwilę pokażę, natomiast co jeszcze? Oczywiście mamy różnego rodzaju bazy danych. Tutaj taka ciekawostka, że klikając na poszczególne ikony mogę przełączać się między właściwościami poszczególnych baz danych. To jest dla mnie też ważne. I tu między innymi mamy taką bazę danych, która nazywa się dyskusja. Uwaga, ja ją zrobiłem na podstawie szablonu.
Szablony nie mają rozszerzenia NSF, tylko NTF. Zaraz pokażę, w jaki sposób taką dyskusję wykonać. Natomiast co może ważne? W tej bazie danych dokumentów, czyli na zakładce info dokumentów mamy dwa. Dokumenty w Lotusie w IBM Notes są niewielkich rozmiarów, liczone w bajtach. To później pokażę. Natomiast tu zwróćcie uwagę, że disk space około 6 MB. Oznacza to w tym przypadku, że baza danych, czyli szablon, ma w tym momencie 6 MB. W szablonie znajdują się różnego rodzaju elementy baz danych, to będę też pokazywał w jednym z następnych filmów. Aplikacja dyskusja jest dobrym przykładem szkoleniowym. Pokazuję w tym momencie rozszerzenia NSF. No i zacznijmy może od tego, w jaki sposób ją rzeczywiście utworzyłem, natomiast później pokażę, w jaki sposób korzystać z takiej dyskusji. Aby utworzyć taką nową aplikację w oparciu o szablon, klikam tutaj polecenie File, jestem na koncie administracyjnym, zakładam, że mam odpowiednie prawa do tworzenia aplikacji na serwerze IBM Domino, następnie klikam Application, Application New. Umieszczę tą aplikację na serwerze Domino, nazwę ją Dyskusja 2, albo niech będzie Marek Zawadzki, w końcu promuje swój kanał, więc oczywiście <laughs> wybaczcie za żarty, tak, dyskusja Marek Zawadzki, no i nazwę ją w tym momencie dyskusja 2.nsf. NSF jest standardowym rozszerzeniem dla aplikacji znajdujących się w platformie IBM Domino, natomiast no, tutaj mamy na dole szablony. Administrator dość często korzysta z szablonów, tworząc różnego rodzaju aplikacje, między innymi administracyjne, natomiast w tym przypadku mamy tutaj głównie, niech będzie discussion. Uwaga, szablon dyskusji, po pierwsze ma rozszerzenie NTF. NTF jest niczym innym tylko Notes Template File, czyli plik szablonu notesowego. To dalej generalnie takie nazewnictwo gdzieś tam funkcjonuje. Natomiast taka uwaga, że szablony mogą znajdować się zarówno na stacji roboczej, jak i na serwerze. W tym momencie wszystko jedno, dyskusja jest i tu, i tu. Tak, dyskusja w wersji 9. Można podejrzeć informacje o szablonie, jak klikniemy przycisk About. Jest to podejrzenie zwykłego dokumentu About Application. Nie jest to w tym momencie ważne. No i oczywiście, żeby taką bazę danych utworzyć w tym przypadku na serwerze, klikam OK, tak, OK, chwila. Zaraz pokażę aplikację w działaniu. No i mamy standardowo, na starcie pojawia się About Discussion, Discussion, Escape i mamy teraz taką Bazę danych o nazwie dyskusja przygotowaną rzeczywiście na podstawie szablonu. Jak korzystać z dyskusji? Prosta baza danych, kiedyś dość często wykorzystywana jako takie forum generalnie dyskusyjne, lista ogłoszeń. I tu między innymi mamy rzeczywiście taką możliwość tworzenia różnego rodzaju dokumentów. Aby utworzyć dokumenty, klikam New Main Topic. Niech to będzie dokument testowy, tak? Testowy. Oczywiście z contentem, czyli zawartością. Tutaj wypiszę jakiś przykładowy content. Lubię rzeczywiście tutaj takie słownictwo. Oczywiście do dokumentów można dodawać załączniki. Ja w tym momencie nie będę dodawał tutaj żadnych załączników. Jest lista poszczególnych tutaj narzędzi na pasku narzędziowym. Jest to standardowy dokument znajdujący się w każdej aplikacji tak naprawdę Notesowej. Z ciekawszych rzeczy od razu zobaczcie, pojawia się autor dokumentu, jest to admin admin, czyli użytkownik zalogowany do systemu. Następnie taki dokument mogę dać do kilku kategorii. Tu mam takie przykładowe kategorie, nazwałem je kategoria 1, kategoria 2. Oczywiście użytkownik w tej aplikacji może dodać nowe słowo kluczowe do kategorii. W tym momencie w następnych dokumentach taka kategoria będzie się pojawiała. Jak będę opowiadał o podstawach projektowania aplikacji, to opowiem, w jaki sposób wygenerować taki komunikat. Natomiast w tym przypadku klikam OK, klikam OK. No i żeby zapisać dokument, klikam przycisk zapisz i zamknij. Uwaga, możecie mieć oczywiście pytanie, czy pojawia się wersja polska aplikacji Discussion, dyskusja. Oczywiście jest. Po zainstalowaniu tak zwanego Language Packa można zmodyfikować szablon, można go odświeżyć i podmienić na polską wersję językową. Uwaga! Co jest może ważne w tym momencie? W tym momencie utworzyliśmy nowy dokument. Dokumenty w bazach, aplikacjach notesowych są, tak jak wspomniałem wcześniej, niewielkie i uwaga, po kliknięciu prawym klawiszem myszy, po kliknięciu prawym klawiszem myszy na dokumencie klikam Document Properties i tak jak wspomniałem, zwykłe dokumenty lotusowe, zobaczcie, w bazach danych są liczone w bajtach. Są to dokumenty tekstowe, jeżeli nie ma żadnego załącznika w dokumencie, w tym przypadku aplikacji dyskusja, to sam dokument waży niewiele, ponieważ jest to kilkaset bajtów. Tak naprawdę są to informacje tekstowe, natomiast na co teraz chcę zwrócić uwagę.
W momencie, kiedy tworzyłem taki dokument za pomocą przycisku New Main Topic, to mówię o standardowych szkoleniach, generalnie w standardowych szkoleniach administracyjnych, takie rzeczy wspominamy. Zobaczcie, pojawia się w tym momencie jeszcze nie dokument, tylko pojawia się coś takiego, co nazywa się w aplikacjach lotusowych form. Tak? Formularz jest to rzecz związana z projektem aplikacji. Na starcie, zanim zapiszę dokument za pomocą przycisku Save and Close, pojawia się formularz. Użytkownik ten formularz wypełnia, natomiast po wypełnieniu tego formularza Save and Close powstaje dokument, typowy dokument aplikacji notesowej. Tak? Taka jest różnica, ja to staram się tłumaczyć na szkoleniach administracyjnych, jest to ważne, albowiem wchodzi to tak jakby w budowę aplikacji lotusowych. Uwaga, formularzy w aplikacjach notesowych może być wiele. Ograniczenie dotyczy w bazach danych Domino dotyczy bardziej ilości pól, tam jest około chyba, z tego co pamiętam, 172 tysiące pól. Nie chcę teraz o tym mówić, tak, nie jest to ważne. Natomiast tych formularzy samych może być wiele w aplikacjach Domino. Co to oznacza? Że pracując z dokumentem otwieram go. W tym przypadku mamy m.in. New Response. Otwiera się, uwaga, nowy formularz, zupełnie inny formularz w aplikacji Domino. Ja go nazwę teraz ten dokument jako subject nowy formularz. Formularze i inne elementy bazy danych pokazuję w innym filmie i oczywiście wpiszę nowy content. Nowy content, tak, save and close, save and close, zapisałem nowy dokument i uwaga, ten dokument nowy jest powiązany ze starym za pomocą jakiegoś tam mechanizmu i tu projektant zadbał o to, żeby takie dokumenty pojawiały się w postaci właśnie takiej hierarchii. Zwracam dlatego na to uwagę, że mamy w tym momencie różnego rodzaju formularze. Warto o tym wiedzieć, później będę pokazywał w podgląd szablonu takiej aplikacji właśnie o nazwie dyskusja. Co może jeszcze ważne w tym miejscu, dokumenty, które tworzą użytkownicy, mogę oglądać według różnych tak naprawdę widoków. Jak mam formularze, na bazie formularzy tworzę nowego rodzaju dokumenty. To ważna jest rzecz, że te dokumenty są otwierane, oglądane za pomocą tak zwanych widoków. Tu trochę upraszczam, natomiast tu mam podstawowe widoki i takim typowym dokumentem, widokiem w dyskusji mamy All Documents, wszystkie dokumenty. Mamy też widok o nazwie By Author, który jest widokiem kategoryzowanym, pokazuje kategorie, Za chwilę pokażę też inny widok kategoryzowany. I tu takim przykładem widokiem z kategoriami jest według kategorii, czyli by category. Uwaga, jeden dokument może należeć do kilku kategorii. Chodzi o tak zwane podejście do pracy grupowej, czyli jak mamy w grupie więcej niż jeden, dwóch, trzech użytkowników, to ci użytkownicy mogą oglądać te same dokumenty według różnych kryteriów. To jest podstawą pracy grupowej. Tu mamy jeden dokument nieprzypisany, w tym momencie nie jest to ważne. Zamykam aplikację i zapraszam na następne odcinki szkolenia takiego administracyjnego. Dziękuję.